Pomysł na odcinek zaproponował Aaron X trzy tysiące dwadzieścia. Pozdrawiam go cieplutko. W tym odcinku przetestujemy sobie Lay's Oven Baked solone. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie firmę, jest to Lay's. Informacje, że są z serii Oven Bake. Informacje, że są solone. Gramaturę jest to sto dwadzieścia pięć gram. Kalorie. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informację, że produkt się przetwarza, że po zjedzeniu powinniśmy tą paczkę wyrzucić i kod kreskowy. A teraz możemy przechodzić do otworzenia produktu i przysypania go do miski. Tak jak widać, się prezentuje produkt po rozpakowaniu. Tak się prezentuje taki jeden przykładowy chips. I teraz możemy go przetestować. Powiem tak, są naprawdę smaczne, dobrze posolone i, i czuć, że są mniej tłuste od zwykłych Lay'sów. Tutaj macie cena, jest to siedem złotych i osiemnaście groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają mniej tłuszczu i są smaczne i chrupiące. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że możecie nakruszyć podczas jedzenia. Więc teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na ci to koniec i papa! Pa!